Dzień dobry, hej siemaneczko, z tej strony Kubikal, to następny odcinek na moim kanale 10 listopada 2022 roku. Mamy tutaj w naszej karierze zawodnika oczywiście, słuchajcie, za tydzień, oczywiście w grze, bo dzisiaj sobie już rozegramy. Za tydzień w grze Wispa HL 134, jak już mogliście zauważyć, konkurs drużynowy i konkurs indywidualny, no i jeszcze kolejne konkursy, miejmy nadzieję, że rozegramy. Dzisiaj wrócę. Tak jak widzieliście, nie ma mnie w drużynowym konkursie. Nie zostałem powołany na drużynowy konkurs tego oto Pucharu Świata w Wiśle. Dlatego też przejdziemy od razu sobie do treningu, albo nie, poczekajcie, bo ja muszę przypomnieć wam motor, więc przejdźmy na chwilę do świata. Nasz piękny motor już czeka na nas, proszę bardzo, wsiadamy. Wsiadamy, wsiadamy, wsiedliśmy, proszę bardzo. Tędy nie będziemy wyjeżdżać, drugą stroną, proszę ja ciebie. Słuchajcie, nie wiem gdzie ja pojadę, może w prawo, może w lewo, o wiem, może odwiedzimy sobie dawną szkołę, co wy na to? Ja jestem za, jest akurat zielone światło, jak nigdy mi się udało. Ale niestety, o jest zielone, zobaczcie, o mogę jechać prosto, dobra, mogę jechać prosto, więc jedziemy. Jedziemy gdzie? Pod naszą byłą szkołę. Czerwone światło. Jak niektórzy pamiętają, był taki pewien okres w naszej karierze, gdzie praktycznie w każdym odcinku musieliśmy, ja w sensie nie musieliśmy, ja chciałem bardzo to robić, bo później się doświadczenie zwiększało, że po prostu jeździliśmy do szkoły, aby to doświadczenie się zwiększało. Wow, myślałem, że, aha, bo tu, czemu ja myślałem, że ten samochód jedzie prosto, jak on skręcał w prawo. O, tutaj jedziemy na lewy pas, wyprzedzimy go. Jadę za szybko, wiem, ale... Jezu, nie wjeżdżaj mi tak, panie. Szkoła jest tutaj, widzicie jaki wysoki budynek. Tak, to jest moja była szkoła, taki wysoki budynek, moja była szkoła, tutaj wiozą jakieś napoje. Dzień dobry. W ogóle dzisiaj bardzo słonecznie, jak na 10 listopada jest bardzo słoneczna aura. Czekamy na zielone światło. Czekamy, czekamy i się chyba nigdy nie doczekamy. Jest zielone światło, jedziemy, fenomenalnie. No i tutaj zawsze sobie wjeżdżałem, nawet motorem tam wjeżdżałem, nie chcę teraz tam wjeżdżać motorem. No ale sami widzicie, że jest tutaj bardzo wysoka szkoła. Ten budynek nie jest w całości, wiadomo, używany, no tak mi się wydaje. My tylko tutaj wchodziliśmy, przychodziliśmy do drzwi, to się symulowało, wiadomo, tam do środka nigdy nie wchodziliśmy. No i słuchajcie, no nie wiem, no co mamy jeszcze pokazać. Kiedyś chciałem jechać na kort tenisowy, który jest gdzieś obok. Tutaj chciałem, no niestety <laughs> trochę łamię przepisy ruchu drogowego, ale na czerwonym świetle przejeżdżam, no trudno, już przejadę. <laughs> Ups, podwójna ciągła. Ale jestem piratem drogowym, ja cię kręcę. Czekam na mandat jeszcze za tą zabitą sarnę i za te wszystkie moje niedociągnięcia W jeździe, w tym Nie wiem, kto mi dał prawo jazdy, jak ja zdałem w ogóle ten egzamin? Chociaż ten egzamin nie był ciężki w ogóle ten test na prawo jazdy. Dobra, ojeju, jeju, jeju, jak ja jeżdżę, panie! Tu jest gdzieś ten kort tenisowy, gdzieś tutaj, no, gdzieś za tym budynkiem. Dobra, nie będę już tutaj dłużej zanudzał, po prostu przejdziemy do menu głównego i przesymulujemy dalej. Cyk, symuluje się, zaraz zrobimy trening, proszę bardzo. Co tam u nas w treningach? No, to ostatnio był właściwie, no ostatnio to już ten obrazek widzieliście. Jeżeli ktoś nie ogarnia, co ten trener daje, to może się domyślać, co ten trener daje. Za trening płacimy 3,5 tysiąca złotych, co ciekawe. Tak jest zrobione, ale mamy naprawdę dobrego trenera. I teraz musimy sobie wybrać trening. Ja bardzo często, najczęściej tutaj wybierałem i chyba raczej będę wybierać na treningi na 3 gwiazdki, więc trening numer 2. Proszę bardzo, mamy skoczyć 118 metrów z wiatrem w plecy, z belki 10. Uwaga, dawno nie skakałem, więc też muszę się wczuć. 118 metrów powinno raczej być 117,5. Ja pierdzielę. Dobrze, że mamy drugą próbę. Próbę. Mamy drugą próbę. Nie będzie już takich tych na maksa, tych dodatkowych umiejętności, ale może teraz... Ojej, coś mi nie szło i ten drugi skok bardzo pasywnie wyszedłem z progu. Niestety trening niezaliczony, słuchajcie. I to jest dosyć przykre, bo chciałem wejść w ten sezon dobrze, a no na razie jest fatalnie. Przechodzimy do... Co do menu głównego wracamy, no bo co innego. Ajajaj, no fatalnie, fatalnie. Pół metra brakowało do zaliczenia treningu. Teraz czas na konkurs, pierwszy konkurs. A nie, właściwie teraz nie, bo teraz będzie konkurs drużynowy. A no dobra, zresztą możemy sobie zobaczyć ten konkurs drużynowy. Zaczynamy od serii próbnej po pierwszej grupie. No dobra, może sobie tak szybko to przesymulujemy, zobaczymy, jak to wyglądało po serii próbnej. Polska na trzecim miejscu, Finlandia na drugim miejscu. Wow! Antti Aalto był indywidualnie pierwszy w serii próbnej, co ciekawe, Jakub Wolny najlepszy z naszych, Dawid Kubacki troszeczkę poniżej, myślę, oczekiwań. Austria ostatnio, oj, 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 ale dobra, to tylko seria próbna, zobaczymy, jak będzie w konkursie Polska, oj, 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 źle, źle, dziewiąte miejsce, ósme miejsce, oj nie, to nie wygląda dobrze, to nie wygląda, to wygląda bardzo źle. To wygląda bardzo źle, piąte miejsce, no to już wygląda lepiej, to już wygląda lepiej i... Gdzie my jesteśmy? Gdzie my jesteśmy? Ósme miejsce, zaledwie ósme miejsce. Co tutaj się stało? Ósme miejsce reprezentacji Polski. W drugiej serii jesteśmy, ale... No powiem wam, że... No nie tego się spodziewałem, no fatalnie, fatalne skoki Polaków. Siódme miejsce. Szóste, koniec końców szóste miejsce, no najgorsi nie byliśmy, ale fatalnie, naprawdę fatalnie, jak Jakub Wolny jeszcze trzymał poziom i to wysoki poziom, bo piąte miejsce indywidualnie jest naprawdę dobrą pozycją, wyśmienitą pozycją.
Tak Dawid Kubacki czy Klemens Murańka, 30, 28 miejsce, 18 miejsce, Aleksandra Zniszczoła jeszcze jakoś ujdzie, ale... No ale Dawid Kubacki tak słabo? W pierwszej serii zepsuł totalnie, Klemens Murańka, no fatalne dwa skoki. Po fatalnym konkursie drużynowym przyszła pora na konkurs indywidualny, właściwie kwalifikacje do konkursu indywidualnego, w których my już startujemy, więc skupcie się, skupmy się i niech leci, niech leci mój zawodnik po zwycięstwo, no może po zwycięstwo nie, ale trzecie miejsce w kwalifikacjach, na razie no akurat, no dobra, będzie niżej, 28 miejsce, no tragicznie nie jest, w ogóle, dobra, myślałem, że będę najlepszy z Polaków, się okazało, że jestem drugi z Polaków. Ktoś z Polaków się nie dostał, Klemens Murańka, no w ogóle, ten nie w formie, Aleksander Zniszczoł również, co oni robili w drużynie, ja się pytam. Co oni robili w drużynie, dlaczego mnie nie było? Oto jest pytanie. Są dobre warunki. Metr na sekundę wiatru pod narty. Czy będzie awans do drugiej serii? Oby, oby był. Oby był, bo po to przyjechaliśmy. No, szkoda tego lądowania. Szkoda tego lądowania, szkoda bardzo tego lądowania, bo jest awans do drugiej serii, ex aequo z Jakubem Wolnym. I słuchajcie, dobra, myśl znowu, Dawid Kubacki lepszy ode mnie, ale dalej się dziwię. Czemu tak słabo Polacy? Trzech Polaków tylko u siebie na skoczni, no to jest fatalny wynik, słuchajcie, to jest fatalny wynik. No nie ukrywajmy tego, no to przecież to jest... Ja nie wiem, co się dzieje, naprawdę nie wiem, co się dzieje z Polakami. Tutaj prawie jestem najlepszy, się okazuje. Oj, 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 słabszy drugi skok, jest punkt konstrukcyjny, ale o wiele słabszy ten drugi skok, no i... 17 miejsce, słuchajcie, 17 miejsce, no najgorszy z Polaków w drugiej serii, najgorszy z trzech Polaków, ale nie byłem najgorszy z Polaków w konkursie. 17 miejsce na otwarcie rywalizacji w Pucharze Świata, bo to jest Puchar Świata, to nie jest puchar kontynentalny, to nie jest FIS Cup, to jest Puchar Świata i 17 miejsce, 16 zawodników było tylko ode mnie lepszych. Konstantin Schmidt wygrywa, wiadomo. No ale forma Polaków zastanawia, bo... No nie tego się spodziewałem, no nie wiem, co ja mam tu jeszcze powiedzieć. Tak sobie myślę, że zrobimy od razu trening. Przed symulowaniem dalej wykonamy trening, więc przejdźmy w trening. 3, 3, 1. Jedynki nie wybiorę, no wiadomo, trójka i trójka mi najwięcej dają, tylko co mi dają więcej? Oto jest pytanie. Technika lądowania, technika lotu, technika podejścia, siła wybicia, technika lądowania, technika lotu. Co mi bardziej potrzebne? Technika podejścia czy technika lotu? 1-1, technika lotu, właściwie takie same są wartości.
Ale 110-125 metrów, no wolę dalej polatać, więc trening numer 2. 125 metrów musimy skoczyć na skoczni w Ruce, w Kuusamo. I uwaga. Uwaga, no, pasywnie, pasywnie, połóż się bardziej na narty, no położył się, położył się, czy było 125 metrów? 124,5, no te pół metra mnie prześladuje, jeszcze raz, jeszcze raz, nie, no nie będzie maksymalnej wartości tych dodatnich punktów, ale coś tu nie gra. O, teraz lepsze wybicie, o wiele lepsze, no, pan Paweł bym powiedział. Po pomyślnie zrealizowanym treningu możemy przejść dalej. Zapraszam Was bardzo serdecznie na konkurs indywidualny, nawet dwa. Wrócę. W tym pierwszym indywidualnym konkursie w tym sezonie na skoczni w Wiśle u siebie skakałem. Dobrze poszło. 17 miejsce to jest dobra pozycja. Tak sądzę. Teraz, oj, spóźnione wyjście z progu, chociaż dobrze leci. Nisko, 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 jak daleko, fenomenalny skok! Fenomenalny, no to jest oczywiście kwalifikacja. No ale odległość 137,5 metra, wow! Ależ poleciałem daleko. Paweł Wąsek był tam drugi w kwalifikacjach w ogóle. Taka ciekawostka, nie? Bo ostatnio się nawet nie ostatnio się zakwalifikował do konkursu, nie zakwalifikował się do drugiej serii. Pasywne wyjście z progu. Wow, ale daleko, to już przy lądowaniu było groźnie, niskie noty. No ale powinien być awans. 25 pozycja, no Polacy, lepiej, Jakub Wolny wyżej. Aleksander Zniszczoł się dostał do drugiej serii, na 10 miejscu jest Dawid Kubacki na 12, a drugi w kwalifikacjach Paweł Wąsek oczywiście się nie dostał, bo jakby inaczej. Nie no, oczywiście, no szkoda Pawła Wąska, no szkoda, no 101 metrów to jest zepsuty skok. Klemens Murańka blisko, ale no niestety. 25 miejsce, ja zajmuję 121,5 metra. Muszę skoczyć, coś mnie to już drapie w gardle, coś nie jest tak, to chyba COVID. Nie no, żartuję oczywiście. Miejmy nadzieję, że nie. No, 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 ależ tutaj narty tak zjechały, lepsze noty, ale no ale i tak, no niefajne. No, telemarku nie było. Najdłuższy skok na jak na razie drugiej serii, oczywiście to nie będzie jakaś wybitna pozycja. 21 pozycja, w sensie to jest wybitna, jak Wolny zwycięzcą! 145,5 metra, to jest proszę państwa 3,5 metra dalej. Proszę państwa, coś niesamowitego. Nie no, tak serio, to cieszę się ze zwycięstwa Polaka. Ja się również cieszę z mojego miejsca, bo to jest drugi konkurs z rzędu, w którym, słuchajcie, punktuję, ale to jeszcze nie koniec emocji na dzisiaj. 20 miejsce w klasyfikacji generalnej i jeszcze drugi konkurs w Kuusamo przed nami.
No i co, no i co, no i co? Ja jestem 20 w klasyfikacji generalnej, więc z 53 numerem startowym startuję. Lekki wiaterek pod narty, no tak, żeby nie kręcił tylko. Zobaczmy, no te wybicie mogło być lepsze. Oj, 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 to nie będzie tak daleki skok jak to było wcześniej. Oczywiście kwalifikacja jest. Tutaj no nie ma dwóch zdań, no ale 40 miejsce w kwalifikacjach, oj, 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 słabiej. Miejmy nadzieję, że w konkursie będzie lepiej. Uwaga! No, lepsze wybicie, wyżej wyszedł z progu. O, ściągnąłem ten skok, żeby jak najdalej, bo na tej skoczni się fajnie właśnie tak czasami się leci nisko. Już mam wrażenie, że mogę lądować, a jednak jeszcze pociągnę dalej i lepsza odległość z tego będzie. 17 miejsce, nie ma mnie, nie ma mnie w drugiej serii, 35 miejsce. No niestety, niestety zająłem. Dawid Kubacki tutaj na trzecim miejscu. Zobaczymy, czy Polak powalczy o zwycięstwo! I było blisko, było blisko drugiego zwycięstwa Polaka. Jakub Wolny, słuchajcie, Jakub Wolny świetnie zaprezentował się na tej skoczni. Dawid Kubacki zresztą też. Dwa razy ta dwójka była w dziesiątce. Aleksander Zniszczoł również dobre miejsce, 13. No niestety to tyle, trzech Polaków w drugiej serii. No ja byłem blisko, 5 pozycji byłoby lepiej, spadłem. No niestety z 20 na 28, ale to i tak jest dobra pozycja. Jakub Wolny z żółtą koszulką lidera, 200 ponad punktów, 202 punkty, dwa razy na podium, no. No już myślałem, że ten sezon no nie będzie jakoś super, świetny, wybitny po tym konkursie w Wiśle. Teraz po konkursach wrócę. Mam wrażenie, że ten sezon właśnie będzie super, świetny i wybitny. A co będzie dalej, to przekonacie się w kolejnym odcinku. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Jeżeli film ci się spodobał, to fajnie, jakbyś zostawił łapkę w górę. Jeżeli kanał, content ci się spodobał, to możesz zostawić suba, będziesz przy okazji też na bieżąco. No i co, dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Do usłyszenia. Cześć!